Cześć! Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak przyrządzić gołąbki z kapusty kolwrap. Już mam tutaj liście zrobione, sparzone, zdjęte. To będą gołąbki z ryżem. Ugotowałam sobie wcześniej jedną czubatą szklankę białego ryżu z, ze świeżymi grzybami shimei, cebulą i takim kawałkiem środka kapusty, który po prostu został, już się nie nadaje do zrobienia z niego gołąbków. Te grzyby świeże, to jest paczka dwieście pięćdziesiąt gramów. Zmielę, ale nie tak bardzo drobno, przy pomocy malaksera. Posiekane w ten sposób grzyby usmażę razem z pokrojoną w drobną kostkę cebulą na dwóch, trzech łyżkach oleju. Pod koniec smażenia dodam też posiekaną drobno tą kapustę. Oczywiście tą resztę. Powiedzmy, że to jest jedna mała cebula. To będą gołąbki w sosie chrzanowym. Na patelnię wlałam trzy łyżki oleju, teraz podsmażę cebulę. Jak się zrumieni, dodam grzyby i będę smażyła do miękkości grzybów, a później dodam do nich drobno pokrojoną kapustę. Ryż przełożę do miski, mocno się już ściągnął. Ja go odrobinę posoliłam podczas gotowania. Do tego dodam usmażone grzyby shiitake, nie shimei, z cebulą i kapustą. Dobrze wymieszam masę i przyprawię. Te grzyby dają niesamowity smak. Na pewno muszę dodać do nich pieprzu i soli, ale najpierw spróbuję. Podczas smażenia cebulę i grzyby shiitake oczywiście trochę posoliłam, ale myślę, że jeszcze będzie im brakowało. Nie będę robiła tego farszu takiego bardzo ostrego, dlatego że gołąbki będą w sosie chrzanowym, więc sam sos już będzie też ostry. Trochę soli, trochę pieprzu, trochę pieprzu ziołowego. Masa jest słona, bardzo wyrazista w smaku. Ja już ją taką zostawię. Teraz będę zawijać gołąbki. Tu coś jest uszkodzone, więc obetnę. Wybieram te największe liście. Wycinam im nerwy grube. Zazwyczaj zostają nam liście kapusty. Wtedy układam je na spodzie garnka. Można na spód garnka nalać też trochę oleju. Po prostu ułożę gołąbki ściśle, żeby się nie rozwaliły. Ja najbardziej lubię, jak wchodzi jedna warstwa, tak żeby nie leżały gołąbki na sobie. Teraz zalewam je wodą Dodam do nich ziele angielskie, liść laurowy i zaleję je wodą tak, żeby były całkowicie przykryte. Będę je gotować przez kilkanaście minut, aż będą całkowicie miękkie. Gołąbki się już prawie ugotowały. Ja teraz przygotuję sos do nich. Gołąbki się jeszcze gotują, a ja sobie przygotuję sos. Nie będę go robiła oddzielnie, tylko zaleję nim gotujące się gołąbki. Do mojego blendera, do dzbanka G dwadzieścia jeden wsypię jedną, dwie łyżki mąki ziemniaczanej. Dodam trzy czwarte małego słoiczka chrzanu. Patrzcie, żeby był bez mleka. Jeśli obawiacie się, że to będzie zbyt chrzanowe, to dodajcie na początku mniej chrzanu. Zaleję to wodą. Mamy jej około pół litra. Oczywiście trochę pieprzu, trochę soli, ale to jeszcze sobie dosmaczę w garnku. Teraz całość zmielę. Gołąbki już gotowe. Ten sos, który przygotowałam w blenderze, wlałam go do garnka, ale najpierw wyjęłam gołąbki. Jeśli nie masz wprawy, to możesz to zrobić w oddzielnym garnku. Zagotować najpierw sos chrzanowy, wyjąć gołąbki i polać je sosem. Kapusta jest mięciusieńka. Oczywiście trzeba sos doprawić jeszcze do smaku. <laughs> Rozpływa się w ustach ta kapusta. Przepyszne, fantastyczne. Jeśli podoba Ci się ten film, koniecznie go skomentuj, zasubskrybuj kanał, przekaż film dalej, tak żebym mogła dotrzeć do większej ilości osób. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem. Cześć!